Hejka kochani, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na taki filmik, w którym pokażę Wam, gdzie byłam, co robiłam, także zapraszam do oglądania.
Od marki Olimpia na sezon wiosna-lato 2019. Piękne logo już wyświetlone, takie złotawe, więc za chwilę posłuchamy, co Olimpia przygotowała. A chodzi o szeroki wachlarz wyrobów zarówno dzianinowych, jak i tkaninowych. To, co cechuje kolekcję, to
Także kochani, my już jesteśmy w domu, tak jak widzieliście, no byliśmy na pokazie mody. Właśnie, no takich różnych marek, które widzicie w galeriach, wiecie, czekajcie, tylko ściszę telewizor, które możecie spotkać właśnie w galeriach, jakieś obuwnicze, ubraniowe i tak dalej. I powiem wam, że po prostu tyle mieliśmy różnych śmiesznych sytuacji, że muszę wam to opowiedzieć, bo po prostu czekajcie, dzwoni mi telefon. Także kontynuując, kochani, chciałam wam powiedzieć, że był pokaz mody, w którym właśnie były pokazane marki związane, no wiecie, takie jak w galerii są, i prowadził to ten Rafał Brzozowski i Dorota Gardias. I powiem wam, że na żywo zupełnie wyglądają tak samo jak w telewizji. Tylko strasznie dużo, wiecie, makijażu mieli, ale ogólnie no dużo śmiechu było, dlatego że ludzie, wiecie, on tam mówił do tych ludzi, no zróbcie hałas i tak dalej, a ci ludzie to ledwo co, to po prostu jak klaskali, to może dwie osoby na cały tłum, także strasznie się śmiałam po prostu z tego, bo publika mu nie dopisała. Ogólnie fajne były stroje, tylko też między innymi był pokaz bielizny, którego nie nagrałam, bo nie wiem, czy by mi nie ściągnęli tego filmu.
Ale niektóre dziewczyny były tak chude, że aż nie za bardzo to wyglądało, także nie wiem, dlaczego taki pomysł. No ale chcieli pokazać, to pokazali. Ale ogólnie jestem zadowolona, to zdjęcie sobie z tym Rafałem zrobiłam, także spoko. Zawsze to jakaś gwiazda. No i mam nadzieję, że taki film wam się podobał. Ja już będę kończyć, bo mi zostały tylko dwie kreski na baterii, ale jestem zadowolona, intensywny dzień miałam i ogólnie ten cały weekend robiliśmy dużo rzeczy właśnie i byliśmy w tym klubie i ten filmik z tego wypadu do pubu to jeszcze poleci pewnie w tygodniu jakoś będzie. Czy jakoś dzień po dniu, zależy jak będę miała ochotę dodać. Także ja kończę, kochani. Życzę wam miłego dnia bądź wieczoru, nie wiem kiedy to oglądacie. Ściskam was ciepło. Pozdrawiam, pa pa.